Dzień dobry, bardzo dobry. Dzisiaj opowiem Wam, jak zrobić taki mały fajny bransoletka Gucci. I teraz do niego trzeba zrobić zamek. I zamek musimy zrobić szufladkę, tak nazywamy jego szufladkę. Zobaczcie, tak, coś takiego. Widać? Dobrze. I to jeden wchodzi na drugi, tak, jak szufladka. I to drugi część zrobimy tutaj. I teraz starczy tu zalutujemy, lutujemy tu i lutujemy tu. I jeszcze tu zrobimy taki guzicik, który jak naciskamy, otwiera się. Jak skończy zrobić, to zobaczycie zdjęcie albo już zrobiono filmik. Bransoletka Gucci. Dziękuję bardzo.